Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taki interesujący wzór, który w tym wypadku chcę wypróbować dla, robiąc czapkę dla dziecka. Pokażę Wam dzisiaj, jak ten wzór się robi, dzierga. Już zaczęłam troszeczkę. Jest on bardzo dobrze, bardzo dobrze wygląda w sweterkach, czapeczkach, szalikach. Mój głos jest coraz bardziej zachrypnięty, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Ok, ten wzór robimy z lewej strony, zaczynamy. Ja kiedyś znalazłam ten wzór już bardzo, bardzo dawno temu w niemieckiej gazecie i wypróbowałam. Tam były pokazane cztery narzuty. Zaraz Wam powiem, o jakie narzuty chodzi. Ja to zrobiłam z, z dwoma narzutami i dlatego wyszły takie malutkie te łuski. Wydaje mi się, że to nawet lepiej wygląda niż większe. Oczywiście Wy możecie zrobić tyle, ile uważacie, że będzie Wam na przykład do swetra pasowało. Ok. W tej chwili robimy jedno oczko ściągnąć, to jest oczko brzegowe. Aha, może jeszcze powiem Wam, że ten rząd, wzór składa się z czterech rzędów. Z czterech rzędów. Ja tutaj mam na, na drucie, wydaje mi się, że to chyba nawet nie jest ważne, przez ile te oczka są podzielne. Ja tutaj na tym, na tą czapkę to miałam sześćdziesiąt oczek i całkiem fajnie nic nie obliczałam, nic nie mnożyłam i nie dzieliłam. Także w tym wzorze jest to naprawdę obojętne. Ok, to w takim razie zaczynamy. Tu mamy oczko lewe i przerabiamy to również na lewo. Oczko prawe, oczko lewe i tak do końca rzędu. Przerabiamy po prostu tak jak ściągaczem. Prawe, lewe. Mam nadzieję, że to jest dobrze widoczne, bo u nas jeszcze na razie jest ciemno i robię to przy świetle elektrycznym. Ok, tu jest znowu lewe, Prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i oczko brzegowe na lewo. Ok. To był nasz pierwszy rząd. W tej chwili mamy oczko brzegowe i z tej strony robótki mamy lewe oczko, prawe, lewe, prawe, lewe i tak dalej do końca. Jak to teraz zrobić, żeby te łuski wyszły? Nam ściągamy pierwsze oczko, oczko lewe, kładziemy włóczkę na lewym drucie i ściągamy to oczko lewe razem z naszą włóczką bez przerabiania na drut prawy. Tak to wygląda. Oczko prawe, włóczkę na lewe oczko i ściągnąć po prostu. Chciałabym, żeby to było jak najlepiej widoczne, ale coś tutaj. Oczko lewe, kładziemy włóczkę na lewym drucie i ściągamy. Oczko prawe, włóczkę na lewy drut, ściągamy i tak dalej do końca. Tutaj w tej chwili się nic nie zmienia. Zaraz na następnej stronie. Ok, to jest oczko prawe, lewe ściągnąć, prawe, lewe ściągnąć, prawe, lewe ściągnąć, prawe. Oj, nie przerabiać lewego. Lewe ściągnąć, prawe i ostatnie nasze oczko brzegowe przerabiamy na lewo. Ok. Kolejny rząd za nami. W tej chwili mamy, <clears throat> przepraszam, w tej chwili mamy na drugiej stronie, na lewej naszej stronie, mamy oczko brzegowe. Kolejne jest oczko lewe z tym jednym ściągniętym narzutem, jak widzicie. Tu przerabiamy oczko prawe. Nie, źle mówię. <laughs> Ok, od początku. Tak to czasami jest. Oczko pierwsze ściągamy Tu mamy ten nasz narzut i kładziemy jeszcze raz włóczkę. To jest to, o czym mówiłam, że w gazecie, którą znalazłam, było pokazane z czterema narzutami. To było mi troszeczkę za grube, za, za, za ordynarne. Można tak, muszę troszeczkę poluzować tutaj, bo coś za mocno mi tam ta włóczka siedzi. Czy ja wam dobrze to mówię? Nieprawda. Widzicie, tak to jest. Za wcześnie rano jest. <laughs> Tutaj jest to oczko lewe. Co ja wam opowiadam za głupoty? Lecz yy, oczko lewe. I to oczko lewe przerabiamy na prawo. Teraz się nie dziwię, dlaczego nie mogłam tego tam załapać. W tej chwili mamy, kładziemy znowu włóczkę na lewy drut i z tymi dwoma, to znaczy z jednym oczkiem lewym i z jednym narzutem, w tej chwili mamy trzy oczka, czy narzuty, czy obojętnie jak to nazwiemy. Znowu oczko prawe, tam gdzie było oczko lewe. Znowu włóczkę na lewy drut i ściągnąć. Z oczka lewego robimy oczko prawe. Tu mamy oczko z jednym narzutem, robimy drugi narzut. To jest tylko przeciągane na e, prawy drut. Kolejne oczko lewe będzie przerobione na prawo. Z powrotem kładziemy wełnę na lewym drucie i ściągamy. Oczko prawe z lewego i tu ściągamy. Przenosimy po prostu te trzy oczka, to znaczy jedno oczko i dwa narzuty. Przenosimy na momencik, na prawy drut. Znowu kładziemy włóczkę na lewy drut i ściągamy. Z lewego oczka robimy, przerabiamy prawe oczko. Znowu kładziemy włóczkę na lewy drut, ściągamy. Z lewego robimy prawe oczko, kładziemy włóczkę na lewy drut i znowu ściągamy. Jedno prawe i znowu narzut i ściągnąć. Ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym. Ym, ok, teraz robimy ostatni już rząd naszego wzoru. Pierwsze oczko jest oczkiem brzegowym, to ściągamy.
Nasze drugie oczko jest oczkiem z tymi dwoma narzutami. I to przerabiamy na lewo. Kolejne jest oczko lewe, to przerabiamy w tym rzędzie na prawo. Te trzy przerabiamy na lewo, prawe, lewe, prawe, lewe i tak dalej do końca naszego rzędu. Tak wygląda gotowy już rząd. Z tej strony wygląda to w ten sposób. Teraz odwracasz robótkę i robimy znowu jeden rząd oczkami na ściągacz, tak jak na ściągacz. To, to znaczy pierwsze oczko ściągamy, momencik, pierwsze oczko ściągamy, drugie oczko u nas tutaj jest oczkiem lewym, więc przerabiamy to na lewo. Kolejne jest oczkiem prawym, przerabiamy na prawo i tak dalej, i tak dalej. Yy, oczka przerabiać bez żadnych yy, ściągnięć, przekładań, tak jak schodzą z drutu. To znaczy prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe. Momencik, może to wełna mi spada tutaj. Momencik, momencik. To było oczko lewe. W tej chwili mam oczko prawe. Ok. Tutaj jest oczko lewe, prawe, lewe, prawe i ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. Ok, to jest wszystko, co musicie zapamiętać albo sobie zapisać. W tej chwili jesteśmy znowu na tej prawej stronie. Yy, jeszcze tak daleko nie jest technika, żebyście mogli do, dotknąć tego, ale to jest naprawdę bardzo... Ok, ta włóczka jest ciut, ciut grubsza, ale pomimo tego przez te y, łuski, przez te, że ten wzór robimy, jest to bardzo, bardzo y, delikatne, bardzo miękkie. Y, zrobiłyśmy ten wzór y, wzórem, wzorem y, ściągacza, to znaczy jeden na jeden i w tej chwili mamy Oczko brzegowe zdejmujemy. Oczko pierwsze jest oczkiem lewym, to znaczy znowu robimy y, włóczkę. Moment. Chciałabym, żebyście to y, dobrze zrobiły, a nie taki jakiś tam. Ok, tu jest znowu lewe oczko, więc kładziemy tą włóczkę na drucie i to tylko ściągamy. Znowu oczko yy, prawe, znowu ściągamy, oczko prawe i tak dalej, i tak dalej. Ja już przerobiłam ten rząd z tym jednym narzutem, ponieważ chcę Wam pokazać, tutaj były te oczka prawe widoczne. W tej chwili tam, gdzie były oczka prawe, mamy z tej strony znowu, z tej lewej strony, mamy jako oczka lewe. I te lewe oczka, pierwsze zdjąć, tu widzicie, mamy oczko lewe. To oczko lewe przerabiamy w tym rzędzie, w rzędzie, w którym zaczynałyśmy naszą robótkę, przerabiamy na prawo. Kładziemy znowu tą włóczkę na lewy drut i już w tej chwili mamy trzy, można powiedzieć, oczka, to znaczy jedno oczko i dwa narzuty. Tu mamy znowu lewe oczko i to przerabiamy na prawo. Znowu kładziemy i ściągamy. I tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że ten wzór Wam się spodobał, że będziecie mogły wykorzystać go na robienie sweterków, czapeczek czy obojętnie czego, szalików, też na, najprawdopodobniej bardzo ładnie wygląda. Będę się cieszyła, jeżeli znowu zajrzycie do mnie. W najbliższym czasie będę starała się więcej filmów robić w języku polskim. Ucieszę się również, jak polecicie mnie znajomym. So, serdecznie dziękuję, że żeście znowu u mnie były i zapraszam ponownie.